Cześć, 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 witajcie. Dzisiaj do sklepu zawitał kolejny łuk, dziurawiec. Jest on z eventu steampunkowego. Em, cóż mogę powiedzieć? Kolejny łuk. Nie wiem, Epic się jakoś uwziął na te łuki. Co prawda nikt tymi łukami nie gra, bo nikt, nikogo nie widzę, żeby ktoś na misjach grał tymi łukami. Ale dobrze, no, zobaczmy, może ten będzie jakiś rewelacyjny. Oczywiście udało się go zbudować w dwa modyfikatory, dwa razy obrażenia odkryta, no i wiadomo, możecie sobie, że tak powiem, wybrać żywioł jaki chcecie, no to to jest jedyny jakiś taki plus z tego, co zauważyłem. Eee, pięćdziesiąt jeden procent, czterysta dwadzieścia procent obrażeń odkryta, szybkostrzelność jeden osiem, jeden zasięg, no praktycznie uderzenie też jest spoko, obrażenia w głowę, hmm, dobrze, i osiemdziesiąt sześć tysięcy, więc przy tym buffie. Eee, jaki mamy dodatkowy nowy bonus? Przy zlikwidowaniu wroga pozostaje niebezpieczna chmura pary. Eee, efekt może wystąpić nie częściej niż co pięć sekund. Znowu <laughs> nie mamy nic opisanego. Jakaś tam chmura pary zostaje i ona zadaje jakieś obrażenia. Nic nie wiadomo o tej chmurze, z czego to się bierze, czy to jest jakie obrażenia, czy to jest... Pff, nic, nic, totalnie nic nie wiemy, ale dobra. Mm. O N S jest spoko. W sumie, żeby grać jakąkolwiek postacią pod łuki, to nie pozostaje nam nic innego, jak tylko i wyłącznie Farah o kamiennym sercu. Taka jest prawda, żeby stworzyć sobie większe A O E. E, I teraz ym, ja sobie do tej pory używałem załadowanego i gotowego. Też spoko opcja, ale przez to, że posiadamy e, energię na tym łuku, więc ja sobie zmienię na łuk plazmowy. Obrażenia od, od energii mają dwadzieścia procent szans na porażenie pobliskich wrogów, co dodaje im pięćdziesiąt osiem procent obrażeń do ataku. Yy, wymiatanie na całego, subwafle, bojowe bity, no i wszystko to, co nam bufuje snajperki, czyli szybka luneta i pewny strzał. Nic więcej w sumie nam nie jest potrzebne. E, I teraz sobie wskoczymy na misję i zobaczymy, czy jest coś z tego warte. Zobaczymy, jak ta zabójcza chmura w ogóle daje sobie radę. Więc nie przedłużając, idziemy na misję. Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podobają materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie, wpisując kodzik MOntercool. Was to nic nie kosztuje, mnie to się pomaga rozwijać. No i wracamy teraz do materiału.
Dobra, na dzień dobry pokażę wam e, chmurę. Chmura, żeby zadziałała, musi być w polu spowalniającym, więc... Gruchotacz, gruchotacz jak gruchotacz, no nie? E, obrażenia są spoko z tego łuku, nie ma tak, że jest tragedia jakaś. Ale no są lepsze sposoby zabijania gruchotaczy w tym momencie niż stanie łukiem, no nie? Moje zdanie osobiste, no nie? Więc generalnie no takie sobie, no nie? Następny będziemy mieli obóz, no nie? No bo tak jak mówię, no nie chcę, żeby ten materiał trwał długo, więc obóz tak samo. Bardziej jest to zasługą znowu Farad i jej, że tak powiem, A O E, które robi i dodatkowo e, łuku, łuku, że tak powiem, e, który z porażacza mamy przebija się na różne inne mopki. I to jest w sumie tyle. Generalnie nie podnoście go, bo nie ma sensu, szkoda perka i reprofitu, wszystkiego i tak dalej. Więc jak dla mnie to jest krap totalny. Kolejny jakiś niewypał epika, którym nie będzie nikt grał, bo nikt tym nie będzie grał. Może ktoś sobie przez parę dni potestuje, na tym się skończy. Z mojej strony to jest tyle. Jeżeli się materiał podobał, łapka, subik na kanale. W miarę regularnie wszystko takiego sobie wrzucamy. A ja się z wami żegnam. Cześć, cześć, cześć.